Kontynuując naszą podróż przez Polskę Królewską, dziś zatrzymamy się przy jednej z najbardziej fascynujących postaci naszej historii, mianowicie Janie trzecim Sobieskim. To właśnie jego nazwisko rozbrzmiewa po dziś dzień jako symbol siły, odwagi i wielkiego zwycięstwa nad Turkami pod Wiedniem. Ale nie tylko czyny tego króla sprawiły, że stał się on nieśmiertelny. Jego wizerunek, zarówno za życia, jak i po śmierci, został utrwalony na monetach i banknotach, które do dziś stanowią obiekt pożądania wielu kolekcjonerów. Monety z czasów Sobieskiego to prawdziwe perełki, ale również te wybite później z jego wizerunkiem są warte uwagi. Każdy kolekcjoner wie, że Sobieski to nie tylko historia, to także hołd składany przez pokolenia, które upamiętniają jego wielkość na swoich najcenniejszych numizmatach. Jeśli więc myślisz o rozszerzeniu swojej kolekcji monet z polskimi królami, Jan trzeci Sobieski powinien znaleźć się w centrum Twojej uwagi. Zanim zgłębimy się w numizmatykę, przypomnijmy sobie, kim był Jan trzeci Sobieski. Wielki król Polski, bohater bitwy pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, który uratował Europę przed Turkami. Sobieski to postać, którą władcy innych krajów szanowali, a jego sława rozchodziła się daleko poza granice Rzeczypospolitej. Ale czy wiesz, że mimo swojej wielkości Jan trzeci Sobieski nie wybił wielu rodzajów monet? Dlaczego? Król miał inne priorytety, ale monety, które stworzył, mają niezwykłą wartość. Donatywy, dwudukaty, talary, orty. Te monety są rzadkością, a ich historia przypomina o czasach chwały i wyzwań, jakie Sobieski musiał pokonać. Kolekcjonowanie monet Sobieskiego to jak zbieranie kawałków historii. Donatywy, czyli monety ofiarowane na specjalne okazje, były jednymi z najbardziej prestiżowych. Dwudukat emitowany w złocie to prawdziwy rarytas. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tych monet jest tak mało? Sobieski wolał inwestować w wojsko niż w produkcję monet, dlatego każdy egzemplarz, który dziś trafi w twoje ręce, ma nie tylko wartość materialną, ale i historyczną. Najbardziej poszukiwane monety to orty i talary. Srebrne monety o największym nominale. Tylko wyobraź sobie, jak niesamowicie musi czuć się kolekcjoner, który może powiedzieć: mam talar Jana trzeciego Sobieskiego.
Ale Sobieski to nie tylko siedemnasty wiek. Jego wizerunek wielokrotnie pojawiał się na monetach i banknotach w późniejszych czasach. Najsłynniejszy przykład? dziesięć złotych z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Ta srebrna moneta stała się ikoną polskiej numizmatyki, pięknie zaprojektowana z dostojnym portretem króla. Jeśli masz tę monetę w swojej kolekcji, trzymasz w ręku nie tylko wartość numizmatyczną, ale i symbol dumy narodowej. Kolekcjonowanie monet Jana trzeciego Sobieskiego to jak podróż w czasie. To sposób, by połączyć się z historią, poczuć, jakbyś miał w rękach mały fragment przeszłości. Nie chodzi tylko o wartość materialną, to satysfakcja z odkrywania i posiadania czegoś unikalnego. Więc jeśli jesteś gotowy na wyzwania, zacznij polowanie na monetę z duszą króla Sobieskiego. To może być najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłeś w swojej przygodzie z numizmatyką.